Pomysł na odcinek od Rafy. Cześć, siemaneczko, z tej strony Ksawirator. Dzisiaj sobie zagramy w Fortnite, jak widzicie, no w sumie na wstępie zobaczyliście. Wziąłem odcinek od Rafy, tak? Dobra, wpisujemy sobie kodzik, albo bardziej wklejamy go. No i co? Dajemy Enter. I mamy OG Fortnite. Więc dajemy graj. Gra publiczna, no i dajemy graj. Widzowie, ogólnie jest to jakby pierwsza mapa z pierwszego sezonu. Da się tu grać z graczami, podobno się da. No i jak widzicie, mogliście zobaczyć, widzowie, na samym początku odcinka pomysł został wzięty od Rafy. Rafa jakby mi go pozwolił go zobaczyć. O, poczekaj. O, tu jest oczywiście lobby. Nie da się tu budować. <clears throat> Nie da się tu nic robić ogólnie. A to na początku tylko lobby, więc w sumie na spokojnie. W ogóle to są takie lagi, widzowie, bo wiecie, 50 osób na kreatywnym w tym samym miejscu, to wiecie, widzowie, no to nie jest dobry pomysł. W ogóle... O, dobra, to jest mapa. Taki kwadracik, widzowie. Tu chyba się gra solo chyba się gra. Patrzcie, widzowie, jak mi ladży. Mam 8 pingu, po prostu jest tyle osób, że mi bardzo ladży. Patrzcie, widzowie. To jest... Nadal nam wczytuje mapę jeszcze. I nadal jest problem z pingiem. Nie wiem, co się dzieje, ale jest jakiś problem z pingiem. Ogólnie jest to tryb kreatywny, przez co nie powinno być jakichś takich ogromnych problemów z pingiem, no ale mapa się dopiero wczytuje, więc wiecie, widzowie. Tak samo FPS, no 100 FPS-ów, no nie jest to trochę... To nie jest dobra liczba. Ale dobra, mam nadzieję, że jak wylądujemy, to będzie już dobrze. Patrzcie, widzowie, jak ladży! Jak ladży! Tylko że to nie jest ten sam Fortnite. Widzowie, jesteśmy już. No i co, widzowie? Zagram sobie jeszcze jedną gierkę. O, dobra. Poczekamy jeszcze chwilkę. Tutaj sobie poskoczymy po autkę. Ale w ogóle ktoś to pięknie odwzorował, widzowie, naprawdę. Bardzo mi się podobał. Tego twórcę trzeba wspierać, widzowie. No trzeba, bo po prostu, no, odwzorowanie naprawdę klasa, klasa, widzowie.
Ja kiedyś oglądałem Fortnite'a, jak byłem tam troszkę mniejszy, że tak powiem. I się oglądało sezon pierwszy, jak dopiero ta gra powstawała, wiecie widzowie. Fajne bardzo. W ogóle mam dzisiaj taką chrypę, widzowie. Nie wiem, co ja mam powiedzieć, bo takie mogę mówić takim głosem. Ale też mogę mówić takim głosem. Więc no w sumie dużo się zmienia. Ale widzowie, jak chcecie więcej takich odcineczków, że odkrywamy sobie fajne rzeczy na kreatywie, no to co? No to zostawcie łapkę w górę i subika. W ogóle dzisiaj jeszcze sobie zagramy jeszcze jedną grę, tylko że zagramy w drugim odcineczku, więc dzisiaj dwa odcineczki i będzie albo z solo, albo z duo, no albo widzowie z trybu, więc jeszcze nie wiem, no są trzy takie najbardziej istotne propozycje, że tak powiem. Dobra. <coughs> Ojejku, jejku. Aha, ktoś chce mnie też do ekipy. I znów widzowie to samo. Znów lagi na samym początku. Ale dobra, już chyba przestały się lagować wszystko. Mam nadzieję. Ciekawe, czy to w ogóle jest strefa. W ogóle ciekawe jest to, że bronie od razu do ciebie wpadają, a nie, że tak jak, że możesz się podnieść albo nie. Ale da się wyrzucić, więc w sumie spoko, spoko. W ogóle to można wiedzieć, na przykład się dowiedzieć trochę, no bo ja na przykład nie wiedziałem szczerze, że ten pistolet był. Ale w sumie fajnie, fajnie, fajnie. Fajna mega mapka, bardzo, bardzo tutaj, jakby to twórca obejrzał, to bym się cieszył, więc zostawcie łapkę w górę i subika oczywiście, widzowie. No i tak jak mówiłem, no pomysł odwzorowany na Rafie jakby, więc no on też coś takiego nagrał, ale ja postanowiłem nagrać swoją wersję, bo wiecie widzowie, ja lubię nagrywać. Więc nie jestem wersją i nie kradnę logo. W tym przypadku filmu. Oczywiście sobie żartuję, wiecie widzowie. Ale tak powiedziałem. Nieśmieszne, nieśmieszne. Bardzo nieśmieszne. W ogóle tu chyba nikt nie poleciał.
Nie, dobra, ktoś tu jednak poleciał. Dobra, ja się przełączę na inny kanał po prostu. O, albo się z niego rozłączę. Wiecie, nikt mnie tam nie słyszał. Więc żebym ja też nie słyszał ich tam. Więc dobra. Matsiki widzowie, tu się... Ciekawe, ile się da mieć maców, bo chyba w starym Fortnite dało się mieć 3000 maców. Nie pamiętam już do końca, ale chyba tak, więc w sumie fajnie, fajnie. <clears throat> Dobra. O, były takie skrzynki? Nie wiem, szczerze. Oho. Widzowie, po co nam dwa takie same pistoleciki? Jak mam tylko jeden pistolecik, o nie, najgorzej widzowie. Co ja teraz mam zrobić? Bo w sumie jestem na hita. Ojejku, widzowie. No w sumie, no tak podsumowując, bardzo mi się podoba ogólnie mapka i wszystko. No i co, widzowie, myślę, że to był na tyle dzisiejszego odcineczka. Jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i subika. No i co, do zobaczenia. Siemaneczko i pa!
Ooh!
Dobra, widzowie, wracam. W ogóle ktoś się odezwał.
A purple bolt. That.
Co to jest? W ogóle. Ale widzowie, ogólnie, przepraszam, że mi się skasowało, ale po prostu, no widzowie, po prostu przestałem nagrywać, więc trochę słabo, ale dobra. Widzowie, najgorsze jest to, że już to nie jest ten sam Fortnite, bo każdy już potrafi się dobrze budować, ale no co no. Na górze są chyba tylko takie lagi, nie? Dobra, już przestało być lagi. Dobra, weźmiemy sobie jakieś matsiki. Patrzcie, widzowie, jak to kiedyś wyglądało. O!
Widzicie stare dźwięki, widzowie. Jak chłopy są razem, no nie, no widzowie. Widzowie, chciałem powiedzieć tylko, że to nie jest ten sam Fortnite. Już każdy budować się chyba potrafi. Ale widzowie, film miał jakby zaprezentować, jak wygląda mapa. Aha. Nie no, widzowie, bardzo fajny tryb. No i co, widzowie, możemy w sumie zagrać jeszcze jedną gierkę. A czemu nie? Jeszcze jedna. Oczywiście sobie, widzowie, żartuję. No i co, widzimy sobie się w sumie, widzowie, za chwilkę w drugiej gierce. Widzowie, jesteśmy już. No i co, widzowie? Zagramy sobie jeszcze jedną gierkę. O, dobra. Poczekamy jeszcze chwilkę. Tutaj sobie poskoczymy po autkę. Ale w ogóle ktoś to pięknie odwzorował, widzowie, naprawdę. Bardzo mi się podobał. Tego twórcę trzeba wspierać, widzowie. No trzeba, bo po prostu, no, odwzorowanie naprawdę klasa, klasa, widzowie. Ja kiedyś oglądałem Fortnite'a, jak byłem tam troszkę mniejszy, że tak powiem. I się oglądało sezon pierwszy, jak dopiero ta gra powstawała, wiecie, widzowie. Fajne bardzo. W ogóle mam dzisiaj taką chrypę, widzowie. Nie wiem, co ja mam powiedzieć, bo takie mogę mówić takim głosem. Ale też mogę mówić takim głosem. Więc no w sumie dużo się zmienia. Ale widzowie, jak chcecie więcej takich odcineczków, że odkrywamy sobie fajne rzeczy na kreatywie, no to co? No to zostawcie łapkę w górę i subika. W ogóle dzisiaj jeszcze sobie zagramy jeszcze jedną grę, tylko że zagramy w drugim odcineczku, więc dzisiaj dwa odcineczki i będzie albo z solo, albo z duo, no albo widzowie z trybu, więc jeszcze nie wiem, no są trzy takie najbardziej istotne propozycje, że tak powiem. Dobra.
<coughs> Ojejku, jejku. Aha, ktoś chce mnie też do ekipy. I znów widzowie to samo. Znów lagi na samym początku. Ale dobra, już chyba przestały się lagować wszystko. Mam nadzieję. Ciekawe, czy tu w ogóle jest strefa. W ogóle ciekawe jest to, że bronie od razu do ciebie wpadają, a nie, że tak jak, że możesz się podnieść albo nie. Ale da się wyrzucić, więc w sumie spoko, spoko. W ogóle to można wiedzieć, na przykład się dowiedzieć trochę, no bo ja na przykład nie wiedziałem szczerze, że ten pistolet był. Ale w sumie fajnie, fajnie, fajnie. Fajna mega mapka, bardzo, bardzo tutaj, jakby to twórca obejrzał, to bym się cieszył, więc zostawcie łapkę w górę i subika oczywiście, widzowie. No i tak jak mówiłem, no pomysł odwzorowany na Rafie jakby, więc no on też coś takiego nagrał, ale ja postanowiłem nagrać swoją wersję, bo wiecie widzowie, ja lubię nagrywać. Więc nie jestem wersją i nie kradnę logo. W tym przypadku filmu. Oczywiście sobie żartuję, wiecie widzowie, ale tak powiedziałem. Nieśmieszne, nieśmieszne. Bardzo nieśmieszne. Dobra. W ogóle tu chyba nikt nie poleciał. Nie, dobra, ktoś tu jednak poleciał. Dobra, ja się przełączę na inny kanał po prostu. O, albo się z niego rozłączę. Wiecie, nikt mnie tam nie słyszał, żebym ja też nie słyszał ich tam. Więc dobra, matsiki widzowie, tu się... Ciekawe ile się da mieć maców, bo chyba w starym Fortnite dało się mieć 3000 maców. Nie pamiętam już do końca, ale chyba tak, więc w sumie fajnie, fajnie. <clears throat> Dobra. O, były takie skrzynki? Nie wiem, szczerze. Aha. Widzowie, po co nam dwa takie same pistoleciki?
Jak mam tylko jeden pistolecik, o nie, najgorzej, widzowie. Co ja teraz mam zrobić? Bo w sumie jestem na hita. Ojejku, widzowie. No w sumie, no tak podsumowując, bardzo mi się podoba ogólnie mapka i wszystko. No i co, widzowie, myślę, że to był na tyle dzisiejszego odcineczka. Jeśli wam się podoba odcinek, zostawcie łapkę w górę i subika. No i co, do zobaczenia. Siemaneczko i pa!